Siemano, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj postanowiłem zagrać jeszcze talią twierdzy zmontowaną z Zardoka, czy na Zardoku? Zardok, zaklinacz odwagi, super, będzie zaklinał odwagę, tak jak powiedział to jeden z youtuberów. I tak o, ze stworów gram wszystko prócz stworów z szałem, bo mnie zaczął ten szał wkurzać, poza tym Zardok nie ma tej umiejętności dodawania obrażeń od szału, także powój mi ten szał. Chociaż tam można robić jakieś ciekawe combo z tym i szałem, ale jakoś mi się nie chce kombinować specjalnie. Wstawiłem tylko miażdżyciela, bo ma odporność na magię, także jest to dość dobra karta. Z zaklęć gram coś takiego: promień razy 4, czystość razy 2, raz objęcia Sylewany. Mam tylko jedną kartę, a to jest dość dobre. 2 razy masowa regeneracja, 3 razy rój insektów i 2 razy słowo światła. Nie wiem, spróbuję z tym zagrać, chociaż te czary nie są tak dobre jak czary Inferna, moim zdaniem. No ale czary no Inferna, jak czary magii ognia, no ale co zrobić, no. No dobra, spróbuję z tym, co mam. Inferno, to będą jakieś świniaki. Zresztą ja też mam całkiem niezłe świniaki. Dobra, postawię swoje dwa typy tutaj. I co? Zapodam powera. Bomba. Co on chce tutaj? Won od moich kart. 77 kart, no grubo tego naładował. Co on tu może? Spójrz na rękę przeciwnika, dobra, wywalił mi jednego świniaka. No ale dostałem następnego, chłe, chłe, rechłe. Na razie, na razie. Poproszę tego świniaka tutaj i zakończę turę. Nie ma odwetu, także giń. No właśnie, albo strać turę na przemieszczenie jednostki. Cerbery jakieś tam, kurna, to jest magiczne? Nie, to nie jest magiczne. I bardzo dobrze. <laughs> To teraz bombkę ci sprzedam na dzień dobry. Coś takiego i adios. Piękna sprawa, krótko mówiąc. No piękna sprawa, ale mogłem tego jeszcze użyć, a nie użyłem. Trochę fail, no co zrobić. Ej, no to jest dobre. <laughs> Chłe, chłe, rechłe, no. To jest grube, nie powiem. Mogę zagrać świniaczka. Postawię świniaczka tutaj, gorzej jak on mi zapoda fireballika, to będę kwiczał. Jak świnia, za przeproszeniem. Ale zrobię taki mek. Tu zapodam 4, tu zapodam 2, tu 6, adios.
Ti, ti, ti. Zobaczymy, co wymyśli. Fireballa jeszcze nie zapoda, bo mu brakuje jednego punktu, także GG, szefie. No prawie, że GG. Dobra, ja sobie zapodam to i jest GG. No to wygląda. Nie, nie wygląda na GG. Boże, jaki fail. Boże, co ja robię. <laughs> Myślałem, że mi doda dwa, kurczę, ataku, mi dodało jeden. Zagalopowałem się po prostu, no. Dobra, zakończę tą turę śmieszną. O, to wykombinował grubo. Teraz zagra jeszcze to, to pewnie co to ten. Wybierz stworzenie, czar lub łódź szczęścia, bla bla bla. Jeżeli przeciwnik nie zagra w czasie następnej tury wybranego rodzaju jego bohater karty, wybranego rodzaju karty, jego bohater otrzyma 3 punkty obrażeń. Fail, krótko mówiąc. Krótko mówiąc fail. Teraz Pao by się przydał, ale mam to, Boże, jak fantastycznie. GG szeryfie. Jak ja to lubię. Dobra karta, no naprawdę <laughs> dobra karta. Nie, no to było błyskawiczne. No to jeszcze raz zapykam. Dobry ten Zardok w morderze, albo jakieś dobre karty wybrałem do tego Zardoka. No dobra, niech będzie. Ziomek Sraf. Znowu Inferno. Hi. Hi, hi. Jakiś fan? Czy coś w tym stylu? Achieve, o nie, Boże. <laughs> Yeah, can you give me win? Zresztą, co to będę pisał? I will think about it. Pomyślę o tym. Mam nadzieję, że się nie obrazicie z moją kaleczoną angielszczyzną. Nikomu nie będzie przeszkadzać. Najwyżej poddam się kolesiowi pod koniec tury, niech co wygra. Na razie nie gra. Niech nie marudzi. Dobra, postawię swoją kurna harpię. Co on tutaj chce wymyślić za jakiś achievement? Boże, znowu coś płacze. Please, I have 9, 10 wins, need last. Okej, dobra, ziom, nie stresuj się. <laughs> Boże, jacy ludzie to są dziwni, Jezus Maria. Płaczę o jakąś wygraną. Nie, ja chcę wygrać, daj jakiegoś wina, Boże. To jak jesteś dobry, to wygrasz, no jak nie, to nie, no co zrobić. Boże. I mogę postawić teraz, co on ma? Dwa ten, za trzy może mi coś zapodać z czarów? Co ja mogę postawić? Świniaka mogę postawić. Hi, chłe, chłe, chłe. Postawię świniaczka. Jego świniaczek dostanie bombkę. I tyle.
Ale przeżyje skubany, no ale dobra, no. Zginie w następnej turze, chyba że zrobię jakiegoś teleporta właśnie dziwnego. Co on tu kombinuje? Nie chce blokować świniaka? Dziwne. Zablokował świniaka jednak. No dobra. To ja sobie pyknę coś takiego. Tu spierdzielę, tutaj adios. Tutaj adios też. Mogę postawić to i mogę postawić to. Mogę zakończyć. Dobrze się złożyło, bo dwie karty poszły goodbye na cmentarz, to mnie kosztowało jeden surowiec. <laughs> Wypas pełen. No nie! Ale czemu to, szefie? No dobra. Failowo wyszło troszkę. Świniaczek? Świniaczek raz, świniaczek dwa. Gorzej jak użyję znowu kurna tego syfu. Portalu miejskiego. <laughs> Znowu portal miejski. Nie, Boże, jaki fail. Za trzy kolejny świniak. God damn it, 7. To tak o, tu świniak, tutaj to, a tu bomby. Co zrobić? Dodać powera do magii. Gorzej jak będzie miał jakieś portale dwa miejskie, to wymięknę. Ile to kosztuje? 3, no to stać go na 2. Nie będzie aż achievementu, szefie. Pał. God damn it. 4. No to w następnej turze on grzmotnie fireballa gdzieś. Tutaj najlepiej jakby nie atakował, bo zginie. No to już jego wybór. Dobra, świniak się wybronił. Tutaj pewnie nie zaatakuje tym. No zaatakował. Ale dureń. No cóż, jego problem. Świniak zginie w takim razie. Znowu coś płacze, Jezus Maria, co za typ. To też zginie. Ha, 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 ha. Bombę sprzedam. Postawię świnkę. Tu postawię coś takiego, tu postawię coś takiego. Wybiorę sobie kartę. Hehehe. Fireball? Czy nie fireball? Chyba nie fireball, bo nie ma czego zapodać.
Adi Kujawiak chce mnie dodać do znajomych. Uuu, pełen wypas. O, było groźnie. No i dobra, GG. Nie będzie achievementu. <laughs> Się chłopak rozpłacze. Bo mnie zdenerwował, no. Dobra, to było szybkie, zagram sobie jeszcze raz. Dobry ten Zardoc jest, mordę jeża. Co mi dało? Masowa regeneracja, bla bla bla, roślinka. Chociaż może te roślinki wywalić w cholerę. Mi tylko miejsce zajmują, to nie byłby głupi pomysł. No, ale dobre combo, roślinka plus goblin czarnej czachy. Goblin czarnej czachy, dobra. Co ja mogę zrobić? Dobiorę sobie karciocha, bo nic innego nie zostaje. Znowu jakieś inferno, Jesus Christ. Co on chce? Ciekawe, co wywali. Będę kwiczał, jak wywali mi to. To mi wywalił. Zajebiście. Dobra, to ja sobie postawię roślinkę, bo szczerze mówiąc nie mam innego wyboru. Goodbye. Znowu ten syf, Boże. Co tym razem? Czystość? A wywal czystość, to mi się do niczego nie przyda. No Boże, to wywalił. Co za failogród. Czy to postawić, czy coś innego? Postawię łucznika sobie. No i zakończę turę. Co on gra w ogóle, Jezus Maria? Czy on kart nie ma? Czy to... Zresztą tak zauważyłem, że żadnego stwora nie postawił <laughs> jeszcze do tej pory na polu bitwy. No zajebiście. O Boże. Tego wynalazka stawia. To ma niewrażliwość na odwet. Mam 4. Świniaka postawić? Postawię świniaka i niech mi naskoczy za przeproszeniem. Bomba. Magia, idzie w magię. O, w mordę przeżyje świniak. Nie, nie przeżyje. Teraz przeżyje. Teraz nie przeżyje. Ale go załatwił, skubany. No co zrobić? Co zrobić, panie dzieju? Mam masową regenerację. Za 5 mogę zagrać Olifanta. Za 6. Ten czar jest chyba krótkotrwały. Trwa do następnej tury, genialnie. To sobie postawię tutaj bojowego Olifanciora. Tu postawię łucznika, zaryzykuję. Zobaczymy, czy przeżyje.
<clears throat> Mam nadzieję, że przeżyje. Znaczy w sumie może go ściągnąć tym, kurczę, typem. No i właśnie to zrobił. Trochę nie pomyślałem. Ale dobra, przynajmniej słoń nie oberwał. Pierwsze bomby się sypią. Grubo. Jakiś czar by się przydał, na przykład jakiś fireball. <laughs> Tylko nie w tej talii. Za dwa. Co ja mogę postawić za dwa? 4. Chyba to postawię. Tutaj. Tu mu bombę sprzedam. Postawię sobie jeszcze harfię. Nie, tutaj nie będę stawiał harfii, bo zgona zaliczę. Ten się już ruszał. Boże nie, on zginie w następnej turze, ale syf. Jak zapoda to, to będzie kiepsko. Chociaż nie, no tutaj wszystko przeżyje, to jest pół biedy. Tylko że jakiś czar by się przydał konkretny, Boże. Ale nie twój czar, szef. Czar par chyba, ja pierdolę jakiś. Nie, nie, się tak nie bawię. 13, fail. Jeszcze 5 surowców mam, Boże, świniaka postawię. Co za failogród. Co ja mogę tu postawić? Świniak 10 ataku tu ma, Chryste, ale fail. Tutaj trzeba jakiś badziew postawić, żeby tylko blokował. Niech to będzie. Niech to będzie, tu bomba, tu bomba. Zajebiście po prostu, dopiero sobie kartę. Syf nieziemski, 6 damage'u i wbije jak nic tutaj. Tym zabije to, tym wbije 6 damage'u i kicha. No, albo jeszcze więcej damage'u wbije. Albo GG będzie, Jezus Maria. 7, 4, syf. Troszkę poległem, nie powiem. Pff, bieda. No, dobra, <laughs> to były szybkie trzy gierki z Zardoc'kiem. Po raz pierwszy grałem w ogóle tym bohaterem. Szczerze mówiąc, całkiem nieźle się nim gra, ale coś będę musiał pokombinować. Chyba będę musiał wywalić te dziwne roślinki wywalę, bo tak szczerze mówiąc one są średnio przydatne. Nic nie zrobiła praktycznie ta roślina. To ma 60 kart równo, proszę bardzo, dokładnie. Z tymi czarami coś będę musiał pokombinować, bo też jakaś bida jest. To mi się do niczego nie przydaje, no chyba że na nekropolię, chociaż to też się tak średnio się przydaje na nekropolię, bo jak ma removala, to to mi ściągnie i tyle.
No to jest nawet dobre, ta masowa regeneracja. To jest dobre też. Co tu się dzieje? No dobra, to Adiego dodamy. Adi Kujawiak, lol, dobra. Zaklęć. Co ja mogę zaklęć dodać jeszcze? Tarczę dodać? Tarcza szmato? Nie wiem, z czymś to kojarzy. Jakieś takie dziwne skojarzenie <laughs> mam. Tarcza! Dobra. Kamienna skóra. Obrażenia zadawane w walce, masz nowego znajomego. Aha, dobra. Obrażenia otrzymywane w walce przez zaczarowane stworzenie są zmniejszone o połowę, zaokrąglone w dół. No to by było niezły motyw. Dodam sobie to. 3 to kosztuje mnie. Czy może dodać po prostu kamienną tarczę i mieć już nam wyjebane na wszystko? Światło czyszczenia. Usuwa wszystkie długotrwałe zaklęcia obecne w grze. O! To nie jest głupie. To sobie dodam, bo to czasami się przydaje. Wywalę może to. Ile mam? 64 karty. No to tak szału nie ma żadnego. 4 te promienie. To tu można dwa zostawić, szczerze mówiąc, bo one się tam tak strasznie nie przydają specjalnie. Jak dwa użyję w grze, to i tak jest dobrze. Ile mam? 16 czarów. Wszystkie długotrwałe zaklęcia obecne w grze. No to jest dobre. Ale moje też w sumie usunie. Nie, to trochę failowato. Jak użyję tego, później użyję tego i wciągnie to. Trochę bez sensu jest to używać w takim razie to połączenie z tym, to... Dobra, później pokombinuję, bo to dużo czasu będzie zajmować już tam. Dobra, dzięki YouTubie, na razie. Cześć.